Ale maska Uroborosa to nie zabawka. <laughs> wiesz, jakie mogą być skutki jej użycia? Nie i ty też nie wiesz! Dlatego przestań panikować! Słychać was na drugim końcu wyspy. Ty bardzo dobrze niech całe Skellige się dowie, że Jenefer z Wengerbergu to zwykła złodziejka! Opanuj się, Druidzie! Niczego nie ukradłam! Jedynie pożyczyłam i od samego początku zamierzałam oddać. Ha! Cóż za wspaniała myślność! Problem w tym, że kiedy użyjesz maski, stanie się bezużyteczna. Nie mówiąc już o tym, że możesz przy tym pogrzebać nas żywcem, nas i całe wyspy. Pogrzebać? O czym ty mówisz? Nie powiedziała ci? Można się było tego spodziewać. Według mitu, tu Uroboros stworzył maskę, kiedy zazdrośne morze pochłonęło jego ukochaną. Uroboros nie mógł się pogodzić z tym, że więcej nie zobaczy swojej wybranki, dlatego zrobił maskę, dzięki której można zajrzeć w przeszłość. Wiedział jednak, że może jej użyć tylko raz, dlatego czekał aż zatęskni tak bardzo, że nie będzie mógł już tego znieść. Kiedy morze dowiedziało się o masce, zagroziło, że ktokolwiek jej użyje, ściągnie gniew morza, które w zemście zaleje wszystkie lądy i potopi żyjących. Skąd masz tę maskę? Żeglarze z klanu Demon wyłowili ją niedaleko głębin Yorda. A skąd pewność, że jest autentyczna? Jej wygląd zgadza się z opisami z mitów. Wierzysz w mity? Tylko ignoranci bagatelizują ich znaczenie. Zresztą tu nie chodzi o mity, tylko o kradzież. Kradzież czy nie, krach dał nam wolną rękę. Po pierwsze może to i jego wyspa, ale druidzi czuwają nad tym, żeby nie zapanowała tu żadna obca magia. Po drugie, gdy doszło do kataklizmu, to nas prosiło o pomoc i powierzył pieczę nad tym miejscem. Po trzecie, co, co to? O nie! Jenefer użyła maski! Szybko! Duża Świetnie! Co to było? No co, jednorożce? Jedu, cholery! Przecież widziałem, że to mglaki. Wiesz, o co mi chodzi? Moc maski je przywołała. Myszowór mówi, że maska może doprowadzić do kataklizmu. Na szczęście jest na miejscu i od razu może się zająć jej poskromieniem. Wiesz, że on ci tego nie daruje. Ha, jakoś to przeżyje. Co teraz? Maska pozwala zajrzeć w przeszłość, ale tylko w konkretnych miejscach. Tam, gdzie wydarzenie zostawiło silny magiczny ślad. Trzymaj! Ja mam ją włożyć? Tak, a ja rzucę zaklęcie, które pozwoli mi widzieć Twoimi oczami. Chcesz mi czytać w myślach? A masz coś przeciwko? Wiesz, że tego nie lubię. Spokojnie, chcę tylko zobaczyć, co się tu stało. Poza tym są rzeczy, których chyba nie chcę o tobie wiedzieć. Chodźmy. Pierwsze miejsce już znalazłam. To tu, włóż maskę. Jakieś instrukcje? Nie oddalaj się. Telepatia ma ograniczony zasięg. Co to? Portal? Wyszło z niego dwoje ludzi. Kobieta to Ciri. Skąd wiesz? Ruszała się jak biedźminka. Poszli chyba w tamtą stronę. Chodź, znajdźmy następne miejsce. A tego Zdychaj. Gotowy? To użyj maski. Uważaj. Co to było? Hm, jakaś magiczna eksplozja. Tak silna, że nawet jecho było groźne. I do zakład, że to ona zniszczyła las. Ale Ciri i jej towarzyszowi nic się nie stało. Widziałem, jak uciekali. Sprawdźmy dokąd. Nie podoba mi się to miejsce. Mnie też nie. Jeśli ktokolwiek tu był, kiedy wydarzył się kataklizm, miał małe szanse na przeżycie. Rozumiem, co masz na myśli. Ale nie ma się. Ciri potrafią się zająć. Usz maskę. Ktoś gonił Ciri, widzisz to? Chyba ją rani! Ale uciekła. Znowu przez portal. Wiesz dokąd? Ślad magiczny prowadzi do Velen. Może uda ci się też ustalić, dokąd uciekł towarzysz Ciri. Portal musi być gdzieś tutaj. Spróbuję go znaleźć. Chodźmy. Gotowy? To użyj maski! Ładna walka. Jeden odepchnął drugiego wiązką potężnej magii, po czym uciekł przez portal. Czarodziej? Hmm, prawdopodobnie. To kompan Ciri, ten, który ją zranił. Skąd wiesz? Nie wiem, zakładam. Obaj pojawili się w poprzednich wizjach. Ciri ma silnego sojusznika. Wiesz dokąd uciekł czarodziej, który był z Ciri? Hmm. Jego ślad też prowadzi do Velen, ale współrzędne wyjściowe są inne niż przy portalu Ciri. Eksplozja musiała zakłócić teleportację. Może to zbiek okoliczności, ale kiedy byłem w Velen, spotkałem Keire Metz. Stwierdziła, że był u niej czarodziej, który szukał Ciri. Zdziwię się, jeśli to nie ten sam. Hm, kimkolwiek jest, robi się coraz bardziej interesujący. Może coś zostało z tamtego, który oberwał czarem? O, no proszę, wypogada się. Pewnie myszowór zapanował nad pogodą. I znowu będziemy mieć go na karku. Jesteście z siebie zadowoleni? Zobaczcie, do czego doprowadziliście. Ciekawe, co Krach powie na to! Spokojnie, burza ucichła. Macie sytuację pod kontrolą. Na razie. Nie wiadomo, co będzie za tydzień, dwa. Nie histeryzuj. Proszę, masz z powrotem swoją maskę. Teraz zda się najwyżej na popielniczkę, jest bezużyteczna. Mam nadzieję, że przynajmniej czegoś się dowiedzieliście. Owszem. Rozmawiam z Geraltem, z tobą policzę się później. No więc? Naszym zdaniem rzucono tu potężną klątwę. Brzmi sensownie, zważywszy na to, co się stało z lasem. Wiecie na kogo? Jeszcze nie, ale wiemy, że wcześniej była tu Ciri. Wyszła z portalu w towarzystwie jakiegoś czarodzieja. Ktoś ich gonił, doszło do walki. Ciri została raniona, ale uciekła. Dokąd? Prawdopodobnie do Welen. Czarodziej otworzył dla niej portal. Później rozprawił się z tym, kto ją zaatakował. I co i tyle? Zdaje się, że mogliśmy trafić na coś ciekawego. Musimy zbadać jeszcze jeden ślad. Wynikało, że poleciał gdzieś tam. Coś leży pod tym drzewem. Dasz radę. Dam. zbroi nie ma krwi ani śladów pocięciach. towarzyszcy go jakby to mówicie zdezintegrował piękny pancerz ale nie rozpoznaje rzemieślnika Ba, nie rozpoznaje nawet skąd pochodzi pewnie dlatego że należał do jeźdźca dzikiego gonu co a więc to dziki gon tego się obawiałem najpierw tu potem na Hindars Dlaczego oni.? Tak, szukają Ciri. Ale dlaczego? W żyłach Ciri płynie starsza krew. A, racja. Jej ród wywodzi się od samej Lary Doren. Przez to kobiety zawsze miały niezwykłe zdolności. Ale żeby to było aż tak ważne. Ciri jest wyjątkowa. Podróżuje między miejscami tu i w innych światach. Przestrzeń nie jest dla niej żadną przeszkodą. A -a. Dlatego dziki Gon chce ją dopaść. Skoro już o tym mowa, dziki Gon był też na Hindarsfjall? To było dobrych parę tygodni po tym, jak tu, na Ard Skelik, wydarzył się kataklizm. Upiory napadły na Lofoten po zmierzchu w trakcie burzy śnieżnej. Dziwny, jak na te porę roku. Ludzie mówili, że wpadły do chat, ubiły tych, co stanęli im na drodze, a potem pognały w głąb wyspy. Ktoś przeżył? Kilkanaście kobiet i jeden starzec. Następny przystanek Kindersfjall. Będę na ciebie czekać na plaży pod Lofoten. Zaczekaj, nie moglibyśmy pójść tam razem już teraz? Przecież nie znosisz teleportów. Za eliksirami też nie przepadam, ale jak trzeba, to piję. Mhm. Mm jak nie trzeba, to też pijesz. No to w drogę trzymaj się blisko. Powodzenia, dajcie znać, jak się czegoś dowiecie. Ostatni raz byłam na chyberstwie ładnych par lat temu. Ale jeśli dobrze pamiętam, lopni jest w tę stronę.